Modric ciągle przy piłce. Jest na połowie rywala. Dośrodkowanie w pole karne. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka. Po wyrównującym golu mamy 2-2. Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca. Gol! To jest właśnie piękno futbolu. Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest. I jest ostatni gwizdek i słychać radość kibiców drużyny gości. Bardzo cenna.